Hej, hej, siema ziomek, z tej strony DeiV, oto dwunasty odcinek z gry Green Hell. Jak widzicie, jestem w tej wioseczce. Zbudowałem tutaj shelter, zbudowałem tutaj ogniseczko, żeby się móc zapisać i pijemy od razu ayahuaskę. A ja to jestem, kurde, szybki, żeby nie marnować czasu. dwunasty odcinek, musimy w końcu, nie wiem, przejść, przejść grę, żeby grać w kolejne gry. Mam jeszcze dużo rzeczy do grania. Okej, zobaczmy, jaka tym razem będzie faza. Uch, <laughs> ciekawe co tym razem. Nadal taka sama zupka. <gasps> Czy ona jest tym razem czerwona? What? Ja nie mogę, myślałem, że znowu będzie radioaktywna. God damn it, ale super. Tym razem pijemy krew.
You're gonna miss them again.
What?
Mia, where are you?
Wow.
You'll stay here with me again.
Wow.
Is that what you want?
Again? Wow, Mia, siemanko. Jak to again? Byliśmy tutaj raz już... Hmm, to trochę dziwne.
No, no, not again.
<laughs> O, fajny efekt. Tak, Thanos ją snapnął i zniknęła. Dobra, okej, stary mem, nieważne. Dziwne, że nie mogę sobie przypomnieć, co zrobiłem.
Just tell me what happened.
No właśnie, czemu główny bohater nie może sobie przypomnieć, co się stało?
You cured me. You gave me back hope. I could taste and smell again. I could eat without throwing up. Those were the best six months of my life. And you were by my side the whole time.
Uuu, wróciła ze szpitala do domu. W sensie, to czy Jake ją wyleczył? W sensie Mię, o to mi chodzi. Wróciła do domu, mamy welcome home, mamy torcik. O, ciekawe.
But Jake, I feel it coming back. I'm afraid of it. I lived, but felt dead. I can't go through all that again. I can feel the same grip on my throat. I, I can't swallow or breathe. Seconds stretch into hours, and, and, and I'm just waiting. I'm just waiting to die.
Mocna choroba. Widzimy, że piła też. <laughs> Tak, piła. Nie, że jest alkoholikiem czy coś, tylko po prostu widzimy wózeczek. Hmm. No cóż, choroby to jednak najgorsze zło, więc to jest smuteczek. Mia, sorki.
Every patient of Emolicore became a walking time bomb. Everyone was infected. Everyone. Even you.
Ja? Wait, what? Jak to? O co chodzi? Mia, czemu rozwalasz domek? No, rozwaliłaś naszą chałupę. Mia, <laughs> spokojnie.
You left me here. You left me alone to die.
Jak to?
You wanted to save me again, but what will the price be this time, Jake?
Co się dzieje? <laughs>
What will you sacrifice this time?
Hmm, <laughs> nie wiem, co poświęciłem wtedy, co poświęcę teraz. Siedzenie w dżungli zbyt długo. Bycie ugryzionym siedemnaście razy przez węże. Albo to, że nie żyję. Halo, czy to ja? A nie, to są tubylcy. Halo, czemu wszyscy poumierali? What the?
Happened here?
Dokładnie tak, Jake. Wow, strzały.
Everything we do makes the tribe suffer.
Uuu. Aha, no, wydałem ich sekrety.
So their secrets.
<gasps> Faktycznie.
It's easier not to remember.
Czyli, wait, Jake zapomniał z własnej woli?
Do you even remember how you got here?
What the fuck? Ale to jest, to jest ciekawe.
Of course I do. By boat. With you.
What? To nawet początek się nie zgadza.
Put up a tent and...
O!
Are you sure?
I...
What?
I don't understand.
What the fuck? O!
How long have you been here?
Mm, dwadzieścia ileś dni?
Yeah. You know, I can't remember. Just tell me.
What the fuck? To nawet się to nie zgadza, że przy... What? Przypłynąć tutaj... Co? To gracz powinien być taki z, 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 skonfundowany jak ja jestem. Mm, to tutaj chodzi, ale plot twist. Tego bym się nie spodziewał.
Weeks passed. You were certain you would find the cure. Everyone lost hope. Time went by. You were all alone. How long can you survive on your own? How long can you live with the deaths of millions on your conscience?
Okej, ciekawe. Czyli w ogóle nie przypłynęliśmy łodzią. What the fuck? Co tu się w ogóle dzieje? Ale crazy. Czekaj, co ja tutaj mam dotknąć? Halo, chcę dotknąć wszystko. O, <laughs> mogę wejść na swoje łóżko. Super, super. To ja tutaj złapać coś. Halo, touchnąć. Uuu, miałem pójść trochę dalej, okej. No dobra, spoko. Wioseczka, tak, to jest ta wioska, co byliśmy w niej dosłownie przed sekundą, przed wielką fazą. Okej, jakieś notatki wyrzucone, co tu się w ogóle działo. Czekaj, czy Jake przybył tutaj z wojskiem? Ej, czy on przybył z tymi innymi doktorami? Bo tam był jakiś doktor i się kłócił z kimś i on też chciał lek odkryć.
Maybe it'd be easier to just push it all away. Forget. Start again.
What? Ale mam teraz schizę. Ten, what? Mój, mój, ten mój pierwszy namiot był połączony z tym namiotem wojskowców nas, od samego początku. Ten, w którym my byliśmy. What the fuck, to nie był oddzielny namiot, ale jajca. Wow, i są te notatki moje z początku samego, ale kurde, flashback. <laughs> Jak dawno był początek tej gry, ludzie, już nie pamiętam. Tak, moja krótkofalówka, moje łóżeczko. Ja nie mogę. W zbroi, w scence, jak zawsze śmieszne. Wow, wait, what? Mia. Czekaj, telefon?
Jake? Please answer, Jake. I need you here, Jake. Please. I... I need you.
To do this for me. Please, please, I can't. I can't stand it.
Hmm, ciekawe. Wait, czy ja wyjechałem do dżungli po to, żeby znaleźć lek, a Mia była w tym czasie w szpitalu? Wow, wait, może faktycznie. Kurde. Jestem w szpitalu! Oh my gosh! I mam na sobie zbroję. Ha, zbroję z dżungli. Okej, szpitalowe korytarze, kilka różnych par drzwi. Czy mogę każde otworzyć? Nie. Tylko te mogę otworzyć, okej. Wchodzimy. A co my mamy tutaj w środku? Aha, yy, no, yep, to jest Mia, super chora. Wow, ale z niej jest kokon. <laughs> Rozwielitex normalnie. Kurde, zaraz się zamieni w motyla. Nie no, dobra, żartuję.
Mia? Are you? What happened?
You didn't listen, did you?
I I don't understand. Why are you here?
I told you already. I begged you to end it, but you didn't listen. You never do. Was it worth it? Did you get what you wanted?
Nie jestem pewien, chyba nie. Locket? <gasps> Nie. What? Nie, what? Co? Da się... Nie. Da się przejść, to, to jest inne zakończenie. Nie, inny ending. What? Da się mieć... No, da się odkryć lek. Wow, fucker. Kuźwa. Dobra, <laughs> nie mamy leku.
Really?
Tak, na pewno w tamtym laboratorium. Potrzebna by była blood sample, pamiętam.
Then come. I'm waiting for you.
O nie, będę miał złe zakończenie albo jakieś inne pierdoły. Wait, what? Halo, gdzie mam pójść? Do, do, do sracza, oczywiście, oczywiście, że tam mam pójść. E, halo? Ja, dżungla jest za oknem. Ha, wiedziałem, że to nie jest prawdziwy świat. Okej, wychodzimy przez drzwiczki, co jest za drzwiami numer dziesięć tysięcy pięćset.
Mia? At last!
Halo, Mia.
You found me.
Wiedziałem, że to nie Mia.
Isn't that what you wanted?
Mm, nie podoba mi się to.
What?
Wow. Pojawiła się.
What the fuck?
What the fuck, to jest dokładnie mój komentarz. <laughs> Ja jestem youtuberem, czy ty jesteś youtuberem, Jake? Halo. Wow, pojawi wow, pojawiają się. Nie, czuję się okrążony. Mogę wygrać z trzema maksymalnie, nie z tyloma. Bebe? Hello, Bebe. Siema, Bebe. Okej. Halo, Mia.
Nothing else mattered. And even though you don't want to remember, you didn't stay at the airstrip.
I wish I could. I swear. Please, let's get back to the airstrip. Where are you?
Hmm, okej. Wszyscy idą w tą stronę. Czy oni się po prostu patrzą na mnie? Prawdopodobnie na mnie. Okej, siema, Mia. Mia razy trzy.
Where I've been all along.
God damn it.
God damn it, if I lose you, everything here for nothing.
<laughs> Powiedzieliśmy to samo. Super.
You can't save
Ale tripy? Wow, do, dobra, to jest jedna z najgorszych faz, jakie na razie miałem. Jeżeli w poprzednim odcinku tytuł był, że faza zła weszła, to co będzie w tym odcinku? Hmm, hmm, y, ziomeczki, co ja mam teraz? Gdzie, gdzie idę? Halo, Mia? Duchy Mii? Kolejne drzwi z siusiokiem? O, tu jest duch Mii, okej.
You killed them.
Siema. Zabił ich?
Look at them.
Widzę, że się wszyscy na nie patrzą.
Look at all the people you killed.
Mm-mm. Tu jest ta sama dziewczyna i, i tam jest ta sama kobieta.
How many times have you...
<laughs> To dwa razy dwa. Dobre, tanie kopie. Dobre, dobre.
Jake, give up. Please, just give up.
Hmm, czyli prawdopodobnie szukając leku, popsułem życie tubylcom, bo odkryłem ich wszystkie tajemnice. O, faktycznie to ma sens. No i nie znalazłem leku, czyli nie będę miał tajnego, dobrego zakończenia. No ale cóż.
Please stop.
How many times have you been here?
I said stop.
No cóż, czasami, czasami się nie ma dobrego zakończenia, chyba że
How many times have you tried?
Stop it!
spróbujemy jeszcze zrobić dobre zakończenie.
You can't save me. There is no one you can save.
Okej.
You can't even save yourself.
Oh, that hurts, doesn't it? Leave me alone!
Wow.
Just the way you left her! Alone in the hospital! Waiting
No, dokładnie tak jak ja powiedziałem. Poszedł szukać leku, zostawiając mi je w szpitalu.
for mercy! And you left her!
Why? Why, Jake?
I wanted to fix this!
No, ale why?
Will you?
You can't fix it! Yes, I'll find the cure. Just give me another chance. There is no cure!
Okej. Ja twierdzę, że jest, bo wydaje mi się, że nawet wiem, jak go znaleźć, ale no cóż.
Then go.
Murderer.
What are you waiting for?
What? Czekaj, co ja mam zrobić? No, don't go there. Idę w światło!
Fix this. Wait for me. Just a little longer. I swear.
Tak, naprawię to. No, wow. <gasps> A, stąd biegłem. What? No, uciekałem przed swoimi głosami w głowie na samym początku, to jest to samo. A, wszystko się zaczęło łączyć teraz i to był ten, no i to był obrazek mi. Błysnął mi przed oczami, ale jajca. What? To wszystko było, ale nie miało sensu na początku. O kurde. Green Hell! Czy my właśnie przeszliśmy grę? Nie, nie mówcie mi, że ten odcinek ma piętnaście minut. <laughs> Bo będę płakał. Dobra, nie. Guys, spróbujmy... Z... Ta, tak, to jest koniec gry. Dobra, super, wiem. Chcę skasować. Już skasowało się? Tak, skasowało się. Okej. Teraz jeszcze raz gramy. To było pierwsze zakończenie. No, to, to było moje zakończenie, czyli, nie wiem, powtórzyła się cała historia, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale teraz spróbujmy jeszcze raz i spróbujmy znaleźć lek. Więc no cóż, no let's go. <laughs> Odcinek troszeczkę za krótki, nie może tak być, nie, nie zostawię tego tak. Okej, so okazało się, że muszę wrócić z powrotem do laboratorium, czyli szybko, gdzie to było na mapie? Gdzie było Laboratorium. Aha, to nie ta mapa, okej, czyli musimy wrócić jeszcze nie ta mapa. Do tego, do Alfy musimy wrócić szybko, już wiem, co mam robić. Okej, to szybko, <laughs> szybciorkiem, wracamy, go, go, go.
Is this what the hell happened here?
Wow, ee, wait. O, kurde. What the fuck? Właśnie odblokowałem. What? Aha, do, doszedłem do H. Dotarłem. What the fuck? Czy faktycznie jestem? Tak, dotarłem do... Wow, znalazłem swój stary obóz. Ej, to jest nasz namiocik. Wow, czyli jednak nie były połączone. Kurde, ale fajnie. I on powiedział, what the hell happened here? Wow, ale czad. Dobra, wyśpimy się szybciutko i lecimy dalej. Już jestem blisko. Ej, to jest ten brzeg. What? To jest ten brzeg, ale się teraz, kurde, informacji no dowiedziałem. Ludzie, tylko też się gubię trochę po mapie. Dobra, nie w tą stronę poszłem. <laughs> Wow, teraz znalazłem wszystkie te miejsca, których nie mogłem wcześniej znaleźć. Kurde, ale super. Okej, już jesteśmy na bagnach, czyli zostało mi mało drogi, już jestem niedaleko. Mam nadzieję, że uda nam się z- <laughs> zrobić dobre zakończenie w Green Hell. Tak, bardzo bym potrzebował tego. Okej, wydaje mi się, że ciebie potrzebuję tak naprawdę. Tak, potrzebuję dokładnie ciebie, chodź do mnie. Tak, wiem, że auć, dziabnę się, ale potem mam właśnie leki, więc wpierniczamy od razu. Nic mi się nie stało, jej. Mamy teraz y, żywą żabkę w ekwipunku. Tak, okej, szybko, uhu, szybko, go, go, go. <laughs> Mam nadzieję, że ma się, u, już jesteśmy, już jesteśmy, mam nadzieję, że mi się wszystko uda, mi się wszystko uda. Tak, robimy to, zdobywamy lek. Wrzucamy w żabę. Co się stanie? Wrzucamy żółtą żabkę. Czy uda mi się <laughs> zdobyć lek? To jest super ważne. A się długo ładuje. I co wyszło? Co się dzieje? Sukces! Cure! <laughs> O, udało mi się.
Mia, I found it. Answer, please. I have a cure.
A, aż zrzuciłem sobie, kurde, mikrofon.
Come on.
Ho, ho.
Damn it, speak to me.
Tak, udało mi się znaleźć. No.
This can't be true.
Tak, tylko że mi...
Holy shit.
<laughs> Holy shit, tak. Tylko że mi tutaj nie ma, więc hehe, raczej ci nie odpowie, ale tak, udało mi się znaleźć lek. Teraz szybko idziemy zakończyć grę. Woo! Idę z powrotem do tamtej wioski, piję ayahuaskę i sprawdzamy, czy wizja będzie dużo zmieniona. Ah, już prawie wróciłem do wioski. Jest, został mi jeszcze tylko kawałeczek i zobaczymy. Uh, zobaczymy, co się stanie. Tak, tak, tak. Go, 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 szybko. Tak, dotarłem. Jest, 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 szybko. Szybko teraz, zapisujemy się raz jeszcze. Okej, dzień dwudziesty ósmy będzie ostatnim naszym dniem w dżungli. I rozpalam ogień. Uh, ciekawe, co się zmieni. Oczywiście pokazałem tylko, co się zmieni. Nie będę wam pokazał tego samego. Więc let's go. Come on, come on. Drink this shit. I robimy imprezkę. <laughs> Znowu faza, tak. Okej, jesteśmy w tym samym momencie.
This was it.
Wszystko na razie było to, to samo, co było wtedy, ale teraz mam nową odpowiedź do powiedzenia.
You wanted.
Yes, I have the cure!
Yes. I have the cure, and now I know where to find you.
Mam lek. Czy to będzie dobre zakończenie?
Then go. What are you waiting for?
Come on, gdzie mam iść? Halo, drzwi, tak? Go, go, go! Tyle się naczekałem, ludzie. Mam nadzieję, że było warto. Woohoo! Go back to the airship. What? Wait, co ja mam teraz robić? <laughs> Halo, jeszcze gramy? What the fuck, muszę się szybko zapisać. Gdzie mam powrócić? To jest airship. Halo, czemu się zrobił właśnie czarny ekran? Halo, co się dzieje? What the fuck? Wow! <laughs> Aha, musiał iść tyle.
Min,
Kurde, spoko.
this is Jake Higgins. I got it.
Jo!
I got what everybody's been looking for.
Ja znalazłem lek! What the fuck? <laughs> Hu, hu, hu.
Yes.
Mam lekę. Już jadę.
Yes, I have the cure.
Lecę. <laughs> Oh my god!
Cure? Oh my god. Are you certain? I'll send somebody right away. You know how hard it is to get permission these days? Christ. Is this really over?
Jest!
Just hurry.
Tak! Hu, hu, hu. Wow.
I wanted to say goodbye to you.
Holy shit. Wait, what the fuck?
You think I'm still waiting for you?
Tak, fighter. Tak. Na pewno czekasz.
Yes. You're a fighter.
You know, you could always come back.
Hmm.
I really hope that this won't be necessary.
Tak, samolot, jej. Ah, w końcu wychodzimy z dżungli.
Hey, Mia.
Hmm. Goodbye.
Thank you.
Goodbye.
Czyli to była taka, no, to była taka zwidowa Mia, co mi pomagała. To, to tak, no, bo on sobie pomagał, tak, bo pomagał sobie psychicznie. A, i wymyślił sobie taką Mię, no, teraz się wszystko w ogóle łączy. <laughs> Dobra fabuła, podobała mi się naprawdę za ta gierka. Naprawdę, naprawdę, spoczko. Tak, wygraliśmy! Woohoo! <laughs> Tak, Krzysztof Kwiatek. O ludzie, ale dobry, ale tych. Czekaj, czy to była gra polskich twórców? Ja nawet o tym nie wiedziałem, nie, to jest gra polskich twórców. <laughs> Why? Dobra, za... <laughs> Nie wiem, co więcej powiedzieć. Dziękuję za oglądanie wszystkim mojej serii z Green Hell. Teraz będziemy oczywiście trzecią jakąś nową gierkę dodawać, bo zawsze będą trzy przeplatające się serie na moim kanale. Zobaczymy jeszcze, co, do, co dodamy e, do nagrywanka. Możecie oczywiście pisać sugestie w tych, w komentarzach i e, nie zapomnijcie ocenić, zasubskrybować tego kanału po więcej takich serii. Będziemy zakończać wszystkie gry jak najszybciej się da, mam nadzieję, bo chcę jak najwięcej gier przejść i no cóż, no nie wiem, to było na tyle chyba. <laughs> Bardzo fajna gra, podobała mi się, genialna. Obydwa zakończenia widzieliśmy. No cóż, no to więc do następnego, ziomy. Bye.